Witam Was, zapraszam do rozkładu. Kto o Tobie myśli, co myśli w danej sytuacji, w tych okolicznościach, co masz usłyszeć. Są trzy opcje, jest banan, jabłko, cebula. Takie opcje są, więc wybierajcie, co Wam wpadnie w oko, co poczujecie. Tak szybciutko. Będzie jakaś odpowiedź, jakaś informacja na dany czas dla Was na tą sytuację. Rozkład jest ogólny, oczywiście, jeśli z kimś nie rezonuje, nie bierze. No dobrze. Zaczynam od banana. Co macie usłyszeć? Bananowa grupo. Kto o tobie myśli, co myśli? Poproszę karty. Masz jakąś nową znajomość. No, taki począteczek. Tutaj jest czegoś. Podobasz się temu komuś i to tak serio. To nie jest jakieś tam fidry, midry. Ten ktoś tak przychylnie na ciebie patrzy, daje ci to odczuć, być może nawet dał ci jakiś znak, coś ci powiedział, ale ta osoba jest w relacji, jest w związku z kimś, być może ty również, nie wiem, ale na pewno jedna strona jest i tutaj tu jest problem, bo z jakiegoś powodu przykuwasz uwagę tej osoby i to jest taki, wiesz co, taki szacunek, taka ciepła energia w stosunku do ciebie, od tego kogoś. No, gdzieś tam masz z nim kontakt, czy to jest albo w pracy, albo w innych jakichś aktywnościach, czy działalnościach, bo tutaj też on jakoś tak ciebie poznaje, coraz, wiesz, tak powoli ciebie poznaje, ale dowiaduje się czegoś o tobie, więc tak jakby miał możliwość ten ktoś wgłębiać się w ciebie, dowiadywać się o tobie więcej i jakby sobie tak rozświetlać głowę. Tylko że tak, spodobałaś mu się bardzo. No i tak teraz ma jakiś taki dylemacik, problemik, bo w jego relacji, w jego życiu nie jest tak, no nie jest tak obficie, jest jakoś tak nie bardzo i taki jest gdzieś też pogubiony. Sam do końca w sobie też jest taki trochę rozdarty, jeśli chodzi o ciebie. Ma wielki dylemat, czy Czy on ma z tobą kontynuować znajomość, czy mają jakby pogłębiać, czy iść w to dalej, czy nie. Ponieważ tutaj są przeszkody. A on ciebie widzi jako super partnera, takiego potencjalnego do relacji, fajnego kompana, osobę, w którą warto byłoby zainwestować, kogoś takiego czuje, patrzy, nie wiem, jak on to <laughs> wszystko czuje, widzi, ale no tu jest taka energia uznania, wiesz, tak jakby ciebie bardzo cenił i ma takie odniesienie do innych osób i ty wygrywasz, ty tutaj gdzieś bardzo zyskujesz, jesteś taka drogocenna, taka godna, warta jego uwagi, czasu, jakiegoś zaangażowania, więc byłoby miło, on by chciał, ale nie robi takich ruchów. Wręcz możesz wyczuwać od tej osoby obecnie taką niepewność, takie zatrzymanie się, aczkolwiek nie odcina się od ciebie, bo on chce mieć z tobą kontakt, chce być z tobą w jakiejś łączności, tylko że nie rozwija, może tak nie popędza tej waszej znajomości, żeby ona tak, wiesz, kwitła, szła głębiej, bardziej, bo te okoliczności, ta sytuacja i też jakby sam w sobie, ze sobą nie czuje się z tym do końca okej, no. Ale tak się tutaj na ciebie gdzieś zakorzenił, że tak powiem, bardzo, bardzo i to jest taka, jest w tym taka, wiesz co, taka mądrość, taka stabilność, jakiś taki, nie wiem, widzi w tobie taki skarb, potencjał na kogoś, tak czuję, że to byłoby fajnie, że jesteś taką rzadko spotykaną osobą, tak wiesz, dla niego, że tak gdzieś ta znajomość tak no, niespodziewana, ale fajnie go tutaj zainteresowało go bardzo, przykułaś jego uwagę i jesteś. Oj, dobrze, banan był, teraz będzie jabłko. Kto o tobie myśli, co myśli?
Trzyma się od ciebie z daleka ta osoba, która o tobie myśli. Albo jest od ciebie starszy, albo jest od ciebie bardziej dojrzały, doświadczony życiowo. Być może ma życie na innym poziomie niż ty, ten człowiek. Jest bardziej zaawansowany. Może mieć partnerkę, może mieć dziecko, może mieć jakieś takie sprawy domowe, dom, firmę. No wiesz, wiele na głowie. I gdzieś tam przelatujesz mu ty w tych myślach z jakiegoś powodu i on czuje się z tym niezręcznie. Czuje się nieswojo, niepewnie, nie wie, jak się zachować, totalnie. Może nie wiesz, on nie daje ci takich sygnałów, ale gdzieś tam jest taka energia poczucia bezpieczeństwa, spokoju, takiego komfortu, kiedy ty jesteś obok, kiedy jesteście razem, tak jak on by ci ufał i w twoim towarzystwie czuje się tak naturalnie, tak prawdziwie. I tak sobie myśli, co ja mam teraz z tym zrobić? Nie mówi o tym nikomu. Nie wie jeszcze, co z tym zrobi, jak się zachowa, czy jakoś będzie się do ciebie zbliżał, czy będzie ci oficjalnie mówił, bo tutaj ta jego dojrzałość, odpowiedzialność, to wiesz, on też ma takie swoje takie zasady moralne, jest taki, no raczej jest taki stanowczy, chciałby, wiesz, w czymś wytrwać, być okej, być fair, ale tutaj ty jakby jesteś taką deską ratunku dla niego w pewnych kwestiach w tej sytuacji życiowej. Także pozwalasz mu lepiej się poczuć albo przetrwać jakiś trudny czas. Może ma teraz taki jakieś, nie wiem, jakieś takie trudności, wyzwania, zawirowania, też sam w sobie nie do końca tak się czuje. I jakby ty jesteś taką iskierką, takim napędem też dla niego, że on ma siłę. No i tak kontynuuje tutaj to swoje dzieło, ale jest niezwykle zamknięty w sobie. Trzyma się, on nie ma z tobą takiej relacji, wiesz, żeby z tobą tak coś, nie wiem, robić. On tak się raczej trzyma z boku, na dystans do ciebie i może tak, ty się nawet możesz nie spodziewać po tej osobie, że on myśli o tobie, że on ciebie ceni, że on, wiesz, jakiś tak się przy tobie czuje jakoś pewnie, bezpiecznie. To jest piękna energia, bo tutaj jest taka prawdziwość, tak naturalnie. A jakby w tej innej relacji być może nie do końca może być sobą, tak wiesz, zachowywać się normalnie. Gdzieś przy tobie jest jakiś taki spokój, czuję takie uziemienie. To jest bardzo fajne, ale Ale to nie jest powiedziane, że z tego będzie jakaś relacja, czy tutaj są jakieś na ten moment możliwości, bo raczej nie, bo tutaj jest to takie, ta zachowawczość, taka wysoka kultura osobista tej osoby i poczucie, wiesz, też zdaję sobie sprawę, że każdy krok, który by zrobił, to on będzie również miał skutki w twoim życiu i zanim cokolwiek zrobi, nie wiem, czy w ogóle zrobi, to się nad tym mocno zastanawia, więc nie jest taki, wiesz, fiu-bździu, tylko no taki myślący człowiek, bardzo inteligentny. Cebula, co macie usłyszeć? Kto o tobie myśli, co myśli? Zakazany owoc jakiś jesteś dla tej osoby. Tu jest taki ktoś, kto cię kiedyś kochał i cię kocha i myśli sobie, że nic się tak naprawdę w nim nie zmieniło względem ciebie. Tu jest dużo takiego jakiegoś bólu, dyskomfortu. Osoba, która nie może sobie pozwolić na to, żeby być z tobą, nie może wejść z tobą w relację, bo by się komuś naraziła, bo tobie by mogła, wiesz, życie jakoś skomplikować, czy wywołać jakieś zamieszanie, więc człowiek, który jest bardzo wrażliwy, taki cieplutki, no tak wiesz, by ci wyjął serce na talerzu i by ci dosłownie podał. No tak, być może wiesz o uczuciach tego kogoś, bo to jak on emanuje czym względem ciebie być może jest takie zauważalne, odczuwalne, ale raczej się tak z tym nie obnosi, nie pokazuje, nie wykrzykuje tego, więc jest taka subtelność w nim, niezwykła wrażliwość, taki czuliś tutaj jest. I on ma też taki wewnętrzny dylemat, bo wiesz co, bo jemu jest fajnie, że jesteście przyjaciółmi, jesteście w jakiejś takiej bliskości energetycznej i on chciałby tą taką bliskość utrzymać z tobą, tą przyjaźń, to takie poczucie takiego wsparcia, że jeśli jestem, nie wiem, smutny, jest mi źle, to jesteś ty i możemy sobie porozmawiać, możemy sobie w jakiś tam sposób pomóc. Więc tak, niekoniecznie tutaj będzie rozwój i myślenie o, wiesz, o pójściu dalej w tą relację, bo są jakieś niemożności. On pokazuje, że on nie da rady, że on nie ma warunków.
Tak cię kocha skrycie tutaj człowiek, którego też, wiesz, życie i codzienność może być taka pełna napięć, też takich i ograniczeń, i braku swobody, i też jakiegoś tylko określonego pola manewru działania i nie może się poza to wychylić. I ty jesteś taką, wiesz, taką fajną iskierką, która gdzieś tam go ratuje, tak? Że on czuje się dobrze, że ty jesteś, mając tą świadomość, że jesteś. No. A to też może być osoba, z którą byłaś w przeszłości w jakiejś relacji, była miłość pomiędzy wami i było coś takiego innego, takiego głębokiego, takiego, czego nie można było nazwać, a czuliśmy oboje te wibracje takie, które nas łączyły, co się zadziewało pomiędzy nami. Więc taka relacja gdzieś była i ten ktoś myśli o tobie, nie zatrzasnął tych drzwi i pomimo, że pokazuje się, że nie może się do ciebie odezwać, nie może wykonać jakiegoś ruchu, do ciebie przyjść, bo po prostu naraziłby się i byłoby problematycznie, no to on sobie myśli, że takiej duszy jak ty nie spotkał nigdy w życiu, że to, co was łączyło, było takie szczególne i takie naj. Ta osoba stawia waszą relację na piedestale jako taki wzór, takie odniesienie kogoś szczególnego. Dosłownie ty i on. I to dla niego jest jakiś, nie wiem, taki obrazeczek, ma wymalowany w swojej głowie, takie jego ideału i partnera, i relacji. I to jest ta wasza <laughs> właśnie relacja. I pomimo, że tutaj jest dużo jakiegoś smutku też i takiego może i niespełnienia albo jakiegoś bólu przewijającego się, to jednak te emocje są niezażegnane i taka jest energia w tym kimś. Jesteś tak wysoce ważna dla niego. Może sobie nawet z tego nie zdajesz sprawy, ale gdzieś tam ma to w sobie i po prostu żyje w ten sposób, mając ten wasz obrazeczek nad głową, tak zawieszony zawsze sobie do niego wszystko odnosi. Wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się, pa.